Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud i witam was w kolejnym odcinku z gierki Forza Horizon 4. Dzisiaj ze mną jest Hucu.
Cześć wszystkim.
I witam serdecznie, od razu przyznam się, że w sumie zaczęliśmy już ten odcinek raz, ale no bez nagrywania, więc średnio by się oglądało, sam dźwięk właściwie się nie da. No i słuchajcie, porobimy sobie troszeczkę wyzwań z playlisty festiwalowej na jesień i głównie będą to jakieś strefy czasowe, hopka, co tam jeszcze, fotoradar i te gierki. Więc myślę, że będzie spoko. Zaczniemy sobie od właściwie tutaj już tej strefy pomiarowej, więc możemy sobie podjechać i zacząć już wokół tego kminić co i jak, bo to jest gdzieś tu w lewej. Co prawda teraz nas noc zastała, ale to nie będzie raczej problem. No chyba znam ten odcinek, więc nie powinno być źle, chociaż pierwszy i tak zawsze taki troszeczkę jest rozeznaniowy. Ile tam miało być? 160 chyba, nie? Czy coś koło tego?
Tak, dokładnie.
Dobra, jak tak dalej pójdzie, to będzie, ale nie wiem, czy w drugą stronę nie jest lepiej to robić, bo jak tu na razie koszę te wszystkie pachołki. No nie, 158, bo wjechałem w pełno tych... Dobra, nowy RZ. RZ.
O, ja mam Seasonal Objective Complete.
Też mam ukończone, to znaczy, że było mniej. O, jest super losowanie, to w sumie od razu sobie odpalę. A co tam? Dobra, spojrzę jeszcze tak, jest audio, jest wideo nagrywane, więc git. I mamy tutaj, co wydropiliśmy, korwetę z 95, Ford Cortina i spodnie, więc w sumie nic specjalnego. A mam jeszcze dwa losowania, więc git. Dobra, troszeczkę tutaj czerwona koszulka, złote shorty i to poniżej była Lancia Delta S4 i było 250 tysięcy. A teraz tak, Pizzicato jakieś 400 tysięcy w ogóle wleciało, więc super. I klakson jakiś śmieszny, więc spoko. Dobra, mamy to. Więc fajnie, teraz może co tam jeszcze jest? Jeszcze spójrzmy właściwie, czy nam się przyda to auto do tego.
Nie, mi się wydaje, że trzeba inne trochę wziąć.
Okej, czyli tak, igrzyska jesienne to mamy. Nie no, jeszcze możemy na pewno do hopki.
Okej.
Ej, to jest tutaj obok zaraz, więc nawet nie ma co jechać.
Nie.
Tylko to trzeba
Znaczy, on jest wycelowany w drugą stronę, jakby musimy jechać bardziej na
na ten asfalt do góry, nie? Więc w sumie tam się przeniosę szybko i zaraz zrobimy.
południe.
Okej, dobra, ja już jestem tutaj do góry.
On też już się...
I mam w ogóle kolejne super losowanie, nie wiem za co, ale to już sobie odpalę później. Dobra, tutaj jakiś last night jedzie. O, też próbuję, widzę, skakać, chociaż tutaj nawet dobre by było autko, no, typowo szosowe w sumie, bo to jest odcinek mocno asfaltowy. Ale zobaczymy. Cel grupy jest zrobiony. Nie wiem, ile tam trzeba, ale mam nadzieję, że wystarczy. Nowy RZ i 6 metrów do 3 gwiazdek w ogóle nie mam. O, ty tu masz 256 metrów nabite i chyba nie zrobiłem tego challenge'u.
Mhm.
Ile tutaj trzeba? 190? Nie, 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 to nie tak hop siup, więc ja sobie w sumie wezmę inne autko do tego.
Ja nie pamiętam, którym zrobiłem ten rekord swój.
Ja chyba wezmę sobie...
Ferrari 599 XX Evolution.
On będzie słaby na zakręty troszkę.
Ferrari. Słabe na zakręty.
No dobra, dobra. No dobra, wezmę je. <laughs> A, B, C, D, E, F. Jest Ferrarka. 599 XX Evolution. Dobra, bierzemy to. Tym na luziku raczej pójdzie w takim razie. No tylko ten zakręt i dalej to już wyjdzie ładnie. No jeszcze jakby się ten dzień zrobił, to naprawdę by było fajnie. Już i tak się pogoda polepszyła, bo jest taka sucha noc.
Słuchaj.
Sucha noc, bo tak było mokro tutaj wszędzie chyba.
Mhm. Przed chwilą chyba podało też.
No. No dobra, sprawdźmy to. A, dobra, skosiłem za dużo murka. Teraz znowu w drugą stronę. Ale ma fajne w ogóle te lampy, ta Ferrarka, to jest piękne auto. I siup. Ło, jak to się podniosło. Dobra, 227 to już na pewno <laughs> wystarczy. Git, dobra. Ferrari robi swoje, to jeszcze na fotoradar nam się na pewno przyda.
Tak.
No, tym to wszystko. Dobra, znowu jakieś super losowanko, więc fajnie ten fotoradar.
Czekaj, trochę za bardzo na tyle wylądowałem.
Okej.
Ale już to naprawiamy.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja szukam tego w sumie wygodnie ze startu, z tej playlisty festiwalowej po prostu to sobie wybrać. Dobra, to zrobione, to zrobione, wzgórze Carlton, a to gdzieś, o, w miasteczku, no dobra.
Już zaznaczam.
Okej. Czekaj, bo to jest tutaj. No.
Ja się teleportuję na to rondo takie.
Tam na dole, po prawej?
Bardziej jak trójkąt. Nie, na to na górze troszeczkę po lewo.
Aha. Dobra, dobra, no to takie skrzyżowanie śmieszne. Troszeczkę trójkątne rondo, nie wiem, czy to o to ci chodzi, ale no ja się tu przeniosę, zaraz zobaczymy, czy się tam po prostu znajdziemy. Kurczę, ta szybka podróż to jest to, serio, polecam wam wszystkim sobie kupić ten domek. Mówiłem w poprzednim odcinku jakby co, z Forzy, bo jest opłacalne to przenoszenie się. No to tutaj o to samo chodziło, ale ja trochę dalej. Dobra, myk.
Cel grupy już tutaj, chociaż tutaj nie za długi jest rozpęd. 317 miałem.
304. Powinno wystarczyć.
Okej, myślę, że na pewno jest ukończony cel sezonu, więc fajnie. Kolejne, dobra, super losowania, od razu sobie pootwieram. No, dwa kolejne, już sobie skipnę, żebyście nie musieli patrzeć. Lśniąco różowe mokasyny, różowy kask, żółte trampki. A to z racji, że jest ostatnie, no to się powstrzymam przed tym przyciskiem. I tutaj tak, klasyczny zegarek Subaru WRX i 300 tysięcy, bardzo spoko, mam już 30 milionów, więc stać mnie praktycznie na wszystko tutaj w tej grze. Znaczy w sztuk jeden, ale każde auto bym kupił. <laughs> Na ten moment. Dobra. Kolejną rzeczą, co tutaj mamy...
No skończyliśmy już PR stunty i teraz szykujemy się do...
Igrzyska jesienne chyba, nie? W sensie zabawy.
Dokładnie.
Dobra, to możesz to wystartować właściwie. Więc będzie git. Dobra, no to my się już widzimy tam na tych zawodach. Okej, mieliśmy robić giereczki, ale oczywiście wczytywało nas łącznie 10 minut. Mieliśmy problemy też potem z tym, że nam powychodzili gracze, więc stwierdziliśmy, że sobie zagramy tutaj jeszcze też z tych festiwali, z playlisty jakiś tutaj wyścig rajdówkami. Myślę, że to będzie ciekawsze. I tu nam nie powychodzą te drivatary, więc jesteśmy bezpieczni.
Tak.
No ciekawe, wziąłem sobie Focusa RS, tylko jakiś wieś tuning mi się tu założył automatyczny, no ale trudno. Pojedziemy sobie takim. Widzę tutaj dominujący kolor niebieski, zdecydowanie. No jakiś drivatar mi tu walnął w coś i przyhamował. Ej, o co tu chodzi?
No można sobie skrótem je pojechać.
No właśnie, bo tak każdy pojechał i nie wiedziałem o co chodzi. Ty pojechałeś tam, oni wszyscy odbili. Się zdziwiłem, ale dobra, jadę dalej. Może trochę z tyłu tym sposobem, bo się troszeczkę zakręciłem, ale damy radę. Jestem tutaj cały czas w tym gąszczu tych aut. Punkt kontrolny tutaj teraz jakoś fajnie ten zakręt by się przydało zrobić. Może być i tak w sumie. Dobra. Pozycję do przodu. Tutaj teraz dwóch, trzech. <laughs> Ja nie mogę, jakie tam klony jadą przede mną, masakra. Same takie same autka. Śmieszny w ogóle taki wyścig rajdowy, rallycrossowy w sumie. Nie wiem, to jest rajdowy? Jako co to się liczyło?
To jest offroadowe.
Offroadowy. Okej. Okay. Tak przez miasto to w sumie...
Cross country, no, cross country.
Cross country, dobrze mówiłem. No, ale jeszcze się nie spotkałem takim z cross country totalnie przez cross city w sumie.
No, troszeczkę mnie tu pospiechały gagatki, ale dobra, no. Pojedziemy. Strasznie jest trudno rozczytać, co się dzieje <laughs> na mapie, gdzie trzeba jechać, bo tak to się krzyżuje w tylu miejscach, jakoś przejeżdża się na przełaj. Okej, dobra, kolejny zrobiony. Tym razem się nie pomylę. Tutaj z przejazdem. Aczkolwiek no, zrobiłem to w mało efektywny sposób. Aż mnie podścignęli troszeczkę. Odbijemy się tutaj od naszego drivatara, kolegi. A co tam? Jurigol jakiś przed nami. O, come on. Kurde, najgorzej właśnie zacząć jechać za ciasny zakręt i kosisz te wszystkie płotki i to cię tak hamuje obrzydliwie.
Tak, no ale czasami potrafi to zaoszczędzić tyle czasu na zakręcie, że nawet warto to zrobić.
No może tak, w sumie czasem tak. No jak po prostu tak jeden za drugim, to tak widzisz, jak ci cały czas redukuje tą prędkość. Mhm. Teraz tutaj. No takim parszywym driftem to zrobiłem, ale dobra, może być. No tu jest pełno ławek znowu do koszenia. Ale tutaj źle zrobiłem. Oh my gosh. No to było słabe. Zakręt źle złapałem. Dobra, ale i tak mamy przewagę. Dzięki Huculinio. Na pierwszej pozycji dosyć klasycznie.
<chuckles>
Dobra. Git. Miejsce do przodu i trochę dziwnie rzuca tym Fordem. No nie, no tak o bandę zaliczyć to bez sensu totalnie. Dobra, tym razem nie skracam, bo tutaj chyba się nie opłaca w ogóle. Bo tu jednak jest większa prędkość, no. Jest git. Cały czas za tym samym sobie tak jeździmy we dwóch. I hop. Śmieszne, tym Fordzikiem to się czuję, jakbym w Colina starego grał. Nawet dźwięk ma całkiem podobny. Okej. Tego jakby podgonić, chociaż no. To by było dobre. Jezus, ile za mną tam ich leci, to jest przerażające. Taka ściana, tylko czekasz, popełnię błąd.
Takie niebieskie.
No.
<chuckles>
Niebieski.
O.
<laughs> No, teraz ten zakręt przynajmniej zrobiłem jak trzeba. Z leciutkim dingiem oczywiście musiało być coś, ale dobra. No chyba niestety już nie zdobędę żadnej lepszej pozycji, chyba że... Chociaż na tym zakręcie jeszcze udawało mi się, ten mnie tutaj ścignął. Ale teraz tak. Nie, odzyskałem tylko pozycję, nic więcej.
Chociaż tyle.
No. No cóż, no trudno, no tak było. Bagno.
No i mamy drugi wyścig.
Dokładnie, mamy teraz drugi wyścig rajd terenowy, on znowu będzie przez miasteczko. Nie, on jest na tej zajezdni kolejowej. Spoko, ciekawe w sumie, tam się chyba nie ścigałem jeszcze. Tak typowo, żeby cały wyścig był tam. No zobaczymy, z czym to się je. Ten tutaj w złotych portkach, w złotym kubraczku, kurde, śmiga w okularsach. Dobra, jedziemy.
Fuck killa.
Mhm. Okej. Dobra, w sumie pierwszy zakręt, spoko. No ciekawe, ciekawe. Pierwsze to takie rozeznanie, w co tu trzeba nie wpadać. Uuu, troszkę boczkiem. Tutaj nawet hopka, spoko. Ciekawe miejsce na wyścig, nie powiem, że nie. Tutaj drifcikiem. Łeno, pięknie za tymi. I przez środek.
Tylko nie skacz.
Nie, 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 nie. Kusi niesamowicie, ale wiem, że to się nie opłaca. Tak na wprost rampa przyszykowana. Kurczę, straciłem parę pozycji. Jak do tego doszło? O nie!
No właśnie to.
Przecisnęło cię?
Tak, ja się przecisnąłem, ale to są te boty, które tak przyklejone do swojego zaprogramowanego toru jazdy, że nie można go przepchnąć.
No właśnie. No, no właśnie, dlatego ja myślałem, że ty chcesz na zewnętrzne pojechać. Znaczy, że się zawahałeś i że chcesz jednak do tego bliżej zjechać i...
No nie, właśnie, ja się nie zawahałem, bo myślałem, że przede mną pojedzie też do tego na zewnętrznej.
No, ty chciałeś do... No właśnie, no ja też chciałem na zewnętrzne i tak jadę, jadę, ale widzę, że tak dociśnięty jedziesz na środku.
No.
No mi się nie udało, że na trzeciego nie udało się wleźć. Dobra, przewaga jest, a jeszcze tutaj coś się dało ugrać na tym okrążeniu. Szczególnie właśnie, że tutaj się dzieją takie rzeczy. I tym razem po wewnętrznej poleciałem i w sumie opłacanko. Zdecydowanie warto po wewnętrznej.
No.
Tutaj też troszeczkę, dobra, spoko. Dla mnie się podoba ta pozycja.
<chuckles>
Ciekawe, czy nas ktoś ogląda z Podlasia albo będzie oglądał. Jak tak, to pozdrawiamy. <laughs> Podlasianian, Podlasian.
Ludzi lasu.
Ludzi lasu, spod lasu. Kurczę, mało brakło, a pierwsza pozycja. Ej, ziomek przyhamował.
A.
Przyhamował na mecie. Okej, rajd przełajowy przez Glen Rannoch. Tym razem mamy trasę taką bardziej może terenową. Zdecydowanie z dala od jakichkolwiek zabudowań.
Mhm.
I bardziej sprintowa w sumie, nie? Więc przydałoby się nie popełniać błędów.
Aczkolwiek ma również swoje pułapki.
No właśnie tak się zapowiada, no. Niektóre zakręty bywają tutaj zdradliwe. Szczególnie, że nie jedziemy po drodze i idzie się zgubić przez to. Wow, ale tam poleciałeś z prawej strony. Uwaga, żebym cię nie docisnął. A, sorry, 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 ale full prędkość już tutaj nie dało się tego ogarnąć.
Ściana.
Zarzuciło mnie boczkiem przez to, że tutaj ścianka była zbyt blisko. O nie, teraz nie przez wodę najlepiej jakoś. No nie da się. <laughs> Nie, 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 ale git jest, jestem na trzeciej pozycji, ty zaraz na pierwszej, ja też go tutaj po wewnętrznej może myknę.
Nie da się nie przejechać przez wodę.
Wow, ale mi tu śmignąłeś przed maską, dobra. O nie, płotki, nie hamować, o nie, dobra. Jest git, mamy dobre pozycje i tak już można jechać sobie ten wyścig. Kolejna hopka, kurczę, bo tu bokiem prawie leciałem.
Dokładnie.
O, szybko wyprostować. Dobra,
No to
Co tam mówisz?
że dałeś radę.
Tak, jest git. Jest git, tutaj też spoko, przeskok. Nawrota. A, tu jest jeszcze jeden punkcik, okej. Ledwo smyrnięty, ale jest.
Ale jest.
Teraz tak, tutaj po łuku. No tutaj to się czuję, jakby mi zaraz miał jakiś poduszkowiec wylecieć <laughs> ogólnie. <laughs>
Ciekawe są te showcase'y tutaj, naprawdę.
Spoko, spoko to wymyślili. No, taka niespodziewanka. Nic większego to nie wnosi do gry, ale zawsze jakieś zróżnicowanie. 80% już. 80, 90, dobra. A już myślę bezpieczne wygranko, bo to już dosyć prosta droga. O, jeszcze przez te kałuże bagna. No i powiedziałem bagno w poprzednim i mamy tutaj mokradła.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, mamy końcóweczkę, więc spoko. Trzeci z trzech wyścigów wygrany. Więc fajnie. My za to coś odblokujemy, czy to było tylko...
Tak, tak, za to jest jakiś samochód.
Dobra, to zaraz zobaczymy, co z tego będziemy mieć jeszcze.
3 gwiazdki na 3.
No i pięknie. 3 gwiazdeczki. A, bo byli na wybitnym.
No i
I Ford Racing Puma odblokowany, to może być spoko autko. Będziemy musieli sobie w jakimś kolejnym odcinku przetestować. Będzie spoko, myślę. Widziałem u Lucka na miniaturce i tam coś było ciekawego w sumie z nim. Chyba jest dobry.
ciekawe tylko w której dywizji.
No właśnie. Dobra, pozdobywane wpływy, pozdobywany no poziom to może nie. Więc spoko, dobra, widzimy się już na mapie po prostu. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pośmigaliśmy sobie tak, zrobiliśmy wyścigi, poskakaliśmy, zrobiliśmy te fotoradary, więc było co oglądać, myślę. No i co tam, jeszcze raz zapraszam oczywiście do subskrypcji, łapkowania i komentarzy. No i co tam, coś masz do powiedzenia na pożegnanie?
No ja bardzo dziękuję za gościnkę, bo już dawno żeśmy razem nie nagrywali.
Tak, ja jeszcze zapraszam na kanał do Huca. Oczywiście nieaktywny, ale kto wie, czy kiedyś któregoś dnia mu się nie <laughs> zachce wrócić do kariery. Podlinkuję wam, będziecie mieli w opisie. No i co tam? Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do następnych odcinków z Forzy Horizon 4 i różnych innych gierek. Na razie.
Gdzie?